Cześć, z tej strony Koalciax i witam Was w kolejnym poradniku na moim kanale. E, a dzisiaj pokażę Wam, jak sobie ogarnąć O B S-a, czyli w sumie O B S od podstaw, taki O B S od A do Z. E, na początku również zachęcę Was do zostawienia suba z dzwoneczkiem na moim kanale i łapki w górę pod filmem. E, byłoby mi mega miło, także zachęcam. I co? Mm, teraz Wam pokażę podstawę O B S-a, także zapraszam do oglądania. Ok, a więc jesteśmy sobie w O B S-ie i tak to ogólnie mniej więcej wygląda. Tutaj u góry mamy jakieś pliki, edycja, widok, zbiór, scen, narzędzia i pomoc. Ale tym się zajmiemy ogólnie później. Bo nawet nie wiem, czy to będzie nam w sumie potrzebne w tym poradniku. Mm, kontynuując, tutaj mamy mm, ogólny ekran i przechwytywanie ekranu. Tutaj mamy sceny, źródła obrazu, mikser dźwięku, efekty przejścia scen i panel sterujący. Ok, także zaczniemy od pierwszej rzeczy. Tutaj mamy sceny. Ja już tutaj stworzyłam scenę na potrzeby poradnika. Jeśli chcecie usunąć scenę, klikacie w minusik i tutaj klikacie potem tak. A jeśli chcecie dodać, to sobie klikacie plus, tutaj sobie dajecie jakąś nazwę i klikacie OK. Ja nie będę tworzyć sceny, bo już mam stworzoną. E, dalej, tutaj mamy źródła obrazu. Czyli ogólnie na początku, jeśli chcecie, żeby przy-, wam przechwytywało ekran, to musi dać przechwytywanie ekranu, wiadomo. Tutaj możemy dodać scenę plusikiem. Tu mamy kolor, czyli po prostu dodajemy jakiś tutaj, y, kolorek, na przykład biały. Takie białe coś można dodać, nie wiem, do czego to może być, ale takie coś można dodać. Można dodać obraz, czyli tutaj sobie wybieracie, wybieracie sobie z waszych plików coś. Nie wiem, ja sobie coś wezmę z może stąd. Ja na przykład na potrzeby tego dodam tutaj na przykład mój awatar. Klikacie OK i tutaj na przykład sobie dodałam mój awatar, który, nie wiem, może tutaj gdzieś z boku służy jako jakiś znak wodny albo coś w tym stylu. Taki tylko przykład daję. Pokaz slajdów. Eee, no tutaj pewnie, tutaj pewnie będzie jakiś, jakieś slajdy. Czyli czekajcie, tutaj dodamy na przykład parę rzeczy. Dodaj pliki. Dam to i nie wiem, jeszcze dodamy może to. Okej, i co mi tutaj dodaje aktualnie? A, no czyli jak na to się nakliknie, to po prostu co jakiś czas, e, będzie tutaj zmieniać. Więc tego na przykład możecie sobie zrobić, o widzicie, tu się takie po prostu zmienia. To tak działa pokaz slajdów. E, dalej mamy przechwytywanie ekranu, to to jak chcecie, żeby tutaj wam w ogóle ekran było widać, to musicie sobie dodać.
E, dalej jest przechwytywanie gry, czyli jak macie jakby taką grę konkretną, to sobie możecie wybrać, ok. E, I tutaj sobie wybieracie, czy chcecie jakąś aplikację pełnoekranową, czy jakieś okno i tu sobie po prostu to wybieracie. E, ale ja na razie nie mam żadnej gry odpalonej, więc sobie to wyłączę. Przechwytywanie okna to wiadomo, jak macie jakąś ap- aplikację pełnoekranową, tu właśnie mam antywirusa odpalonego i tu mogę przechwytywać sobie jakby okno tego antywirusa. Ja go wyłączę aktualnie, bo niepotrzebne mi to. Ale to przy okazji mieliśmy dobry przykład. Także tutaj możecie sobie jakieś okno przechwytywać. Dalej mamy e, przechwytywanie wejścia dźwięku, czyli to będzie pewnie tutaj się dodaje po prostu kolejna, e, kolejny taki tutaj punkcik, ale nam to niepotrzebne. E, tutaj przechwytywanie dźwięku to tego raczej nie dodajecie, bo to się raczej dodaje, dodaje się po prostu tutaj. E, dalej mamy przeglądarka, czyli na przykład jak macie właśnie jakieś donaty, suby albo coś takiego, to tu potem po prostu wklejacie link do tego albo link do czegokolwiek, jakiejś tutaj wielkości. Tu możecie zmienić kolor, ale tego raczej yy, nie wam teraz nie pokażę, bo to nie jest ważne. Po prostu dajecie jakąś przeglądarkę. Yy, tekst, no to jest tekst, to wiadomo, czyli tutaj sobie wybieracie jakąś czcionkę, na przykład ja wezmę takie coś. Ok, tutaj yy, czytaj z pliku, to tego raczej nie zaznaczacie i tutaj coś piszecie po prostu i tu wam się wyświetla tekst. To, to sobie po prostu musicie potem zmniejszyć wielkość, żeby, żeby to jakoś lepiej wyglądało. E, jeszcze jest urządzenie do przechwytywania wideo, ale to pewnie będzie, to pewnie jest coś takiego, jak na przykład macie jakąś kamerę na swoją twarz, to wtedy to dodajecie. E, źródło danych to akurat nie wiem, co to jest. Ok, co mamy dalej? Dalej mamy e, mikser dźwięku. I tutaj po prostu możecie sobie przystosować, jak tutaj właśnie mikrofon macie głośno i cicho. O, w ten sposób. Tutaj jak klikniecie sobie zaawansowane ustawienia, to możecie tu jakoś sobie jeszcze podgłośnić, to tak na trochę więcej na przykład. Ja miałam wtedy na cztery głośność, dałam mikrofon, tak ja to teraz muszę powiększyć. Ok, no i tu wtedy mamy już więcej. Tu sobie to wiadomo, ściszacie. To jest akurat dźwięk z komputera. Efekty przejścia scen to jest taka, to jest taka rzecz mniej ważna, bo to jest ten efekt pomiędzy przechodzenia właśnie z, przez sceny. Czyli jak ja tu przechodzę w stream, to tutaj się tak po, powoli to pojawia i zanika. No tu możecie albo wziąć zanikanie, albo cięcie, ja polecam zanikanie, wtedy to jest takie łagodne dla oczu. I czas trwania polecam tak gdzieś dwa tysiące albo tysiąc pięćset milisekund, z tego co wiem, jak to tak się nazywa.
E, tutaj możecie jeszcze dodać inne rzeczy, albo zanikanie do koloru, różne takie rzeczy, ale ja po prostu daję coś takiego. E, panel sterujący, czyli tutaj macie rozpoczęcie streama, nagrywanie, tryb studia, ustawienia i wyjście. E, nas obchodzą głównie ustawienia, bo wiecie, jak rozpoczniecie streama, to rozpoczniecie, rozpoczniecie po prostu transmisję na żywo i rozpoczniecie nagrywanie, to nagrywacie. Teraz wchodzimy sobie w ustawienia i tu mamy jest ustawienia główne. Tak, tu macie jakiś tam mm, język, no to najlepiej polski. E, tu macie motyw tego. Ja polecam czarny, bo biały wygląda źle. Teraz automatycznie sprawdzę dostępność aktualizacji, to najlepiej sobie e, zaznaczyć. Otóż statystyki przy starcie aplikacji nie trzeba. E, teraz e, do nagrywania. Pokaż komunikat potwierdzenia uruchamiania streamowania. Ja Wam polecam sobie to zaznaczyć, bo jeśli często streamujecie i na przykład chcecie nagrać odcinek i przypadkiem klikniecie, żeby się rozpoczął stream, to możecie zacząć streamować, więc to sobie lepiej zaznaczyć. Pokaż komunikat potwierdzenia zatrzymania streamowania, to, to, to już niekoniecznie, chociaż też jak chcecie. Ja tego nie zaznaczam, żeby na przykład przypadkiem nie wyłączyć streama. Pokaż komunikat potwierdzenia zatrzymania nagrywania i automatyczne nagrywanie streamu. Ja tych dwóch opcji nie zaznaczam. Tutaj jak zaznaczycie to, to tu jeszcze będziecie mogli te inne pozaznaczyć pewnie. Dalej mamy stream. Stream to akurat bardzo łatwe. Zależy, na czym streamujecie. W serwis to sobie wybieracie albo własny, Twitch, Facebook i tak dalej. No to jak streamujecie na YouTube, to raczej wybieracie YouTube, YouTube Gaming, jak na Facebooku, to na Facebooku. I tak dalej. Serwery, no to to już zależy, od czego sobie to wybierzecie, ale jak streamujecie na YouTube, to najlepiej, e, najlepiej wybrać sobie te Primary YouTube Ingest Server. Chociaż w sumie nie, nie wiem, co to jest za różnica, ale ja mam domyślnie ustawione to, więc to zostawiam. I klucz strumienia, to tu możecie sobie wkleić swój e, klucz do streamowania, bo bez tego stream wam się nie odpali. Dalej sobie tutaj wchodzimy w zakładkę wyjście. I tu ogólnie bardzo szybka sprawa, do streamingu. Bitrate obrazu to zależy od komputera. Jeśli macie komputer słaby, to polecam sobie ustawić tysiąc pięćset, od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy. Jeśli macie taki, taki średni, w sensie nie jakiś bardzo, bardzo dobry, ale, ale też nie najgorszy, to dwa, dwa tysiące pięćset myślę, że jest to e, dobre. I komputer, jak już macie takie dobrze, dobre, bardzo dobre, to możecie już sobie tutaj sami to ustawić. Ja mam komputer taki średni, więc mam bitrate y, dwa i pół tysiąca i to działa całkiem dobrze. Encoder to sprzętowy N V N N C najlepiej. Bitrate dźwięku y, domyślny i taki zalecany to jest sto sześćdziesiąt.
E, tutaj możecie sobie pobawić jakimiś e, zaawansowanymi ustawienia, za, zaawansowanymi ustawieniami enkodera. E, to jak chcecie, to możecie i wymuś limit przepływu wybranego serwisu to najlepiej sobie zaznaczyć. Ustawienia enkodera to jak tam chcecie. Tutaj e, najlepiej tak, jak macie słaby komputer, to najlepiej stawić na wydajność. Jak macie dobry komputer, to już od Was zależy. Ja mam najczęściej ustawione albo wydajność, albo niskie opóźnienie jakość. Aktualnie mam niskie opóźnienie jakość. E, usta-, ustawienia niestandardowe enkodera, tutaj się z tym raczej nie bawcie. Mm, tutaj ścieżka pliku, czyli gdzie chcecie zapisywać, yy, gdzie chcecie zapisywać wszystkie nag-, na, nagrania. No, tu sobie wybieracie folder, na którym chcecie zapisywać. Ja mam taki w sumie domyślny, czyli videos. E, jakość nagrywania taka sama jak stream i format nagrywania to M P cztery raczej wiadomo. E, no i to w sumie tyle. Jak chcecie, to możecie sobie włączyć nagrywanie powtórek, ale ja tego nie włączam. Dźwięk. E, no to tutaj dźwięk sobie wybieracie. Ja mam domyślnie czterdzieści cztery kropka jeden K H Z. Nie, nie wiem, czy warto zmieniać. Kanał, no to wiadomo, że najlepiej stereo. E, teraz domyślne urządzenie audio, czyli to, które przechwytuje jakby dźwięk z komputera, no to raczej sobie zostawcie domyślne, chyba że chcecie coś innego. E, mikrofon, no to ja mam mikrofon ze słuchawek albo domyślny, czyli taki, który macie w ustawieniach włączony jako domyślny. Jeśli chcecie po prostu więcej mikrofonów albo więcej innych rzeczy, to musicie sobie po prostu tu powłączać. Ale mi wystarczają te dwa. E, mierniki, no to czas zanikania, no to szybko raczej zostawcie. I typ szczytowego poziomu paska to tutaj też raczej poziom szczytowy. Zaawansowane to tutaj możecie sobie jak, jak chcecie. I tutaj są skróty klawiszowe do scen, czyli na przykład, że włącz, naciśnij, aby wyciszyć, takie tam, to się musi tutaj z tym pobawić. Teraz obraz, no to obraz sobie raczej zostawcie takie coś jak ja mam. Jak macie średni komputer, to sobie ustawcie trzydzieści F P S ów. Jak macie lepszy jakiś, to może być nawet sześćdziesiąt wzwyż. Rozdzielczość bazowa to sobie tutaj zostawcie tak samo jak jest. Skróty klawiszowe no to chyba raczej jasno, tutaj na przykład sobie ustawiacie, że rozpocznij stream jest pod jakiś guzik i zatrzymaj stream jest pod jakiś guzik. I to jakieś ukrywanie wszystkich rzeczy. To sobie musicie po prostu się z tym pobawić i pod jakie przyciski tam chcecie. E, tutaj ustawienia zaawansowane, tutaj szczerze w, w ustawieniach zaawansowanych raczej nic nie grzebcie, bo może, możecie coś zepsuć. Potem jak skończycie, to klikacie albo zastosuj, albo OK. Ja aktualnie klikam OK. Eee, jedna ważna sprawa. Jeśli mm, dodacie sobie jakąś scenę z przechwytywaniem ekranu albo przechwytywaniem gry lub okna, nie będziecie mieli ekranu, to musicie sobie gdzieś w ustawieniach kart graficznych bądź tam kart nagrywania ustawić O B S na kartę graficzną czy coś takiego na to, na której nagrywacie. E, jeśli wam to nie będzie działać i nie będziecie, nie będziecie wiedzieć, jak to naprawić, to wystarczy, że wpiszecie YouTube'a e, czarny ekran w O B S problem i tam powinno wam to, po-, powinien wam wyskoczyć jakiś filmik, który wam po prostu pomoże. E, także co? To były takie podstawy O B S-a.
E, jeśli chcecie więcej poradników, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to też zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. E, więc ja już nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. E, mam nadzieję, że Wam pomogłam. Także co, ja już się z Wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Narka!